Kurwa mnie skasowany?
Daj tam piwo!
Jola! Wali się, czy to trzeba sam chodzić?
Co? Nie.
Wzięła się grzawka, kurwy.
Nie trzeba?
Ja nie lubię piwa.
Wiolka.
Wiola, zrobisz mi loda za pięć złotych?
Lubisz piwa?
Weź idź.
To trzaskamy, kurwa, kurwa.
Wiolka, Wiolka nie robi za pięć złotych, tylko za cztery dziewięćdziesiąt siedem.
O, o,
A, no, no,
Tyle kosztuje
o, o,
nie.
kurwa harnaś?
tak?
A na zeszyt można coś u ciebie wziąć?
Puszcza, puszcza.
Wioleta, na zeszyt byś mi laskę zrobiła?
Nie denerwuj mnie to.
Pierdol, wypierdalaj sobie pociągam ten róż, bo tu nie jest do grzania się. Tu jak jadę, pa ja mam bilet i ja jadę.
Nie?
A masz bilet?
A
Ja mam.
To wypierdalaj, już nie masz i to róż, bo cię kurwa wyprowadzę.
nie mówię, że bilet kupiłeś? Ej, zostaw ją, kurwa, człowieku, ten auci w dupie.
Wypierdalaj sobie.
Zostaw kobietę, kurwa.
A nie, Wioleta jest gitara?
Nie.
Bartuś, uśmiech.
Smile. Ej, mordo, kurwa, wsadzam, wsadzam ci w taksówkę, pojedź taksówka.
Kurwa.
Wiola.
Ja nawet nie pamiętam, że taksówką jechałem. Ja pusty portfel mam net grosza, więc wszystko od kartla przejebałem.
Wiola. Wiola, pierdolnij mu w łeb. Pierdolnij w łeb i chuj, cześć, no co no.
Ej, wysądzemy cię wsadzaliśmy na Chopina w taksówce, w taksówkę.
Pamiętasz to?
Ja nie wiem, ty.
Co taksówka, to mówię, ile majster do Brawo? On mówi dziewięć złotych. Do, do ciebie mówi, zapłać taksówkarz, że dałeś mu dychę, dałeś mu dychę przy nas i zamknęliśmy drzwi.
Zapłacić. A ja weź, ja wchodzę do Brawo, oni nie chcą wpuścić, on nie wchodzisz, <laughs> mówię, ja tak zajebany.
Ale słuchaj tego! Jeszcze, jeszcze zanim, zanim odeszliśmy, to ty wołasz nas, mówi, ej, zaj... no weź mi nagrywaj. Mówi, za ile przyjdziecie?
Spierdalaj.
Ja mówię, dobra, poczekaj, tylko sko- skołujemy dziwki, mówię, zaraz będziemy.
A, skąd, na razie.
Mówię, zaraz będziemy.
Co?
A ty mówisz, to chuj wam w dupę, nie? No to jedneliśmy drzwiami, poszliśmy do, do Halnego, w Halnym jeszcze, nie wiem, gdzieśmy postaliśmy.
Weź. Flaszkę weź, flaszkę.
A ja od godziny trzech i tu kurwa leżę i Violeta ma torbę, ma kurwa pulpety, chce ta dieta? Dieta to dobrego kurwa rękawiczki ma, Violeta ma wszystko, gąbka jest kurwa. Viola harnaś.
No i zostaw ją, kurwa.
Nie wyrzucaj mi gąbki.
Pierdolisz i pizda. Harnaś cały jest, pizda.
Zostaw, zostaw tego.
Pizda kurwa.
Ola tego harnasia.
Daj mi tą gąbkę.
Proszę bardzo.
Pierdolisz.
Harnasia.
Pan wypije gąbkę.
Nasza byś dostała nam dać.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie.
Dawaj ci na kafa, to kurwa tam ja jednego później po drodze tam.
Ej, cały?
Ty pan tak popieprzał.
No ja jestem pojebany, to już dawno nic nie mówili, nie? Nie to, nie to bo ja to już nie piję.
Ej, cały?
Pełny, pełny.
Cały.
Ej, Henku!
Ile tam mam wódki jakąś jeszcze?
Nie no, zostaw.
Woda.
Stary!
Kurwa!
No.
Papier do dupy.
Zostaw to. Zostaw to.
Tak, ja się wysram jeszcze, ja się tam spitam.
Proszę. Nie pani trzyma, nie, nie.
Nie, pan wypije.
Nie, nie pani, nie pani trzyma, nie pani trzyma.
A nie!
Wypiją proszę.
Nie, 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 nie.
Ma pan papier?
Nie, kurwa, Bartek, uspokój się.
Nie, dobra.
Proszę.
Dobra, pani sobie schowa.
Nie pani zeschowa go.
Jaka pani, to Violeta jest, ona chce wódkę.
Nie Wioletkę jeszcze trzyma.
Ale dobra, pani, niech pani sobie schowa to piwko.
Proszę.
Tą gąbkę mi pan może podnieść.
Dobra, masz, wypierdalaj.